Siemka kochani, witam was na moim kanale i dzisiaj jestem znowu z babcią, ponieważ tutaj przyszłam nocować, dlatego nagrywamy tyle odcineczków, bo przyszłam na kilka nocy tutaj.
Witam, witam serdecznie. Tak, bo są ferie i wnuczka do mnie przyszła.
I dzisiaj nagrywamy, tak jak widzicie, po tych... Ja to nagrywałam z dużą ilością osób, bo zapraszam do tego odcinka i dzisiaj ze mną właśnie babcia. Jeśli chcecie na przykład z drugą babcią, którą pozdrawiam, no to pozdrawiam tak, e, babcia Ania, no to piszcie, czy chcecie jeszcze z kimś innym tą serię.
Witam. Babcia Ania.
E, widzicie, mamy tutaj B, czyli babcia, też masz, prawda? Pokaż tutaj B.
Babcia jestem.
I mamy na drugiej N, czyli Nikola.
Nikola.
I będziemy wybierać, jeśli ktoś nie zna zasad, no to właśnie mamy napisane i tata będzie czytał, powiem podstawowe
Babcia Nikola.
Znaczy ja to ogólnie podam wszystko, bo wy nawet nie wiecie, jakie są pytania.
pytanie. Tata, tak, tata, tata będzie czytał, przykładowo kto dłużej śpi, no i dajemy albo N, albo B.
Dobra, to co, nie przedłużając?
Możemy dawać obydwa, też mówię, nie?
Aha, można.
Jeśli jest remis, coś musicie sobie uzasadnić, nie? Faktycznie.
Mhm.
I ja czasem też mogę potwierdzić.
Aha.
Bo znam obydwie osoby, to chyba też tam trochę będę mógł się wypowiedzieć.
W razie czego, jak w challenge się będzie podoba, to później może dziadka.
Kładź rączki. A, dziadka!
Dziadka! To co?
Dobra, kładź babcia.
Ja czytam, słuchajcie, pierwsze pytanie.
Tak.
Pierwsze pytanie. Kto więcej czasu spędza na świeżym powietrzu?
No chyba proste. No ja wiem.
No. I na trzy, cztery podnosicie rękę.
No na trzy, cztery, cztery.
No trzy, cztery.
Babcia, ponieważ babcia codziennie chodzi po prostu na
Na zakupy.
Na zakupy po sklepach.
zakupy wszędzie, albo załatwi gdzieś jakieś wodę. To babcia
O, a popłacić śmieci, wodę też, nie? Babcia wszędzie na nogach
Zapłacić
codziennie,
chodzi.
rachunki, zakupy.
babcia sobie nie wyobraża, żeby cały jeden dzień siedzieć w domu.
Ojeja. Nie, nie, ja lubię chodzić.
A ja tak, no.
<laughs> Dużo chodzić.
Dobra.
Trzeba.
Następne, następne.
Dla zdrowia.
A ja no, wolę zostać w domu, a rodzice idą na zakupy, więc
Następne pytanie. Kto ma e, częściej czysto w pokoju?
było łatwe. Babcia, babcia sprząta codziennie, wyobrażacie sobie, albo widzi jakiś kurz, to od razu to bierzesz i sprzątasz.
O, proszę zobaczyć, jak babcia to ma ładnie.
Ja tak, ja tak nie mogę, ja mam w tej chwili bardzo brudno w pokoju i mówię sobie tylko nie, że wstanę rano o ósmej i posprzątam, ale nigdy tak się nie stanie, nie?
Następne pytanie.
Ja bym bardzo chciała.
Kto jest z was wyższy?
Ja.
Tak?
No.
Nikola, no babcia przerosła.
O kilka centymetrów wyższa.
Już teraz babcia przerosła, niestety. Już teraz babcia idzie w dół.
E, możecie po odcinku nagramy porównanie.
Nikola już jest duża.
Jak stoimy.
No babcia ma metr pięćdziesiąt, a ty masz ile?
Metr sześćdziesiąt.
No, no to babcia jest malutka.
Ostatnio się mierzyłam. Byłam pod wrażeniem, bo urosłam dziesięć centymetrów.
Byliśmy razem w Pepco i żeśmy się mierzyły, bo jest ta tablica.
No! Żeśmy się mierzyły. Mhm.
No, także babcia miała metr pięćdziesiąt.
Żeśmy robiły świąteczne zakupki, pamiętam.
Także Nikola babcia już przerosła.
Kto ogląda więcej filmów?
Dalej. Ale w sensie na YouTubie? Czy chodzi o seriale?
Filmów.
Filmów, seriali, filmów.
O wszystko. Wszystko. YouTube. Film, telewizji, tak wszystko.
No ale babcia też YouTube ogląda.
YouTube'a oglądam, oglądam seriale, telewizję,
Telewizję.
Ale babcia...
A ty telewizji nie oglądasz właśnie.
oglądam milionerów, oglądam Na Wspólnej, oglądam seriale, oglądam familiady, nie familia.
Babcia cały dzień ma włączony telewizor.
No właśnie.
Oczywiście.
A oprócz tego leci telewizor i jeszcze w telefonie ogląda YouTube'a.
YouTube'a też oglądam.
Ale babcia tego nie ogląda. Babcia zawsze zostawia, zostawia telefon i idzie gotować, żeby wyświetlać, tylko
Ogląd. Nie, nie, nie,
Ja.
robić.
nieprawda, Nikolę oglądam, no nie jestem w stanie zawsze, tak, ale dużo telewizji babcia ogląda, milionerów, ten seriali, Na Wspólnym, wiesz, że babcia lubi różne, Szansa na sukces, no wszystko, babcia lubi y, różne te y, teleturnieje, no au, nawet jak do mnie przychodzicie, to jak jest telewizor włączony, to chociaż sobie Szansę na sukces obejrzycie.
No dobra, to zróbmy tak coś. Wiesz, jak my przychodzimy do babci, to od razu leci jakaś familiada tutaj. Zawsze. A u nas telewizja rzadko leci. Szczególnie u mnie, bo ja... Ja chyba nawet nie mam podłączonej telewizji, coś takiego, nie?
Mm.
Ja tylko
No, no to właśnie.
Bo nie używasz.
Netflixa jakiś.
Babcia ma.
Dobra, następne pytanie. Kto ma więcej selfie w telefonie?
Selfie?
Mhm.
O kurczę, trudne.
A co to? A co to?
Siebie.
Samo zrobiących sobie.
No nie, no ja.
O, to nie, to Nikola.
Ja codziennie na snapie sobie pstrykam.
To Nikola.
No ale babcia też ma dużo.
Już dzisiaj sobie
Widziałaś
No też?
zrobiłam.
kiedyś babci telefon? A to ja na statku, a to ja pod drzewkiem.
A to ja też, też widziałam.
Aha, zdjęć ogólnie?
No.
Nie chodzi, że w te, z siebie po prostu. Ja...
No to ci powiem, że tak by było pół na pół.
Ja bym tak dała.
Bo ja też trochę mam. Ja mam nawet w telefonie, wczoraj żeśmy oglądali, bo tu ciocia była i oglądaliśmy stare zdjęcia z Majorki z trzech lat. No, także tu jest,
Mm. W sensie zdjęć...
jak to mówią, zdania są podzielone, o.
Zdjęć w telefonie masz ty więcej, ale siebie jakby to...
Jako y, samej siebie to,
Ja może ja w aparacie nie mam, bardziej ja na snapie mam. A tak to na Snapchacie, więc...
no, no.
Tak dwa, no.
Babcia jako w zdjęciach, tak sama siebie nie.
Dobra.
No.
Następne pytanie.
Która? A ile ich, ich masz w ogóle?
Łe, z trzysta.
Właśnie widzę całą kartkę. Oho! Cały czyta!
Ale nie, aż tyle nie będziemy czytać.
Okej.
Kto bardziej zwraca uwagę na swój wygląd?
Ojeju.
Nie wiem, obydwie.
Nawet dwie, nie?
No, obydwie. I Nikola chce ładnie zawsze być i u-, wyglądać, ładnie zawsze się uczesze, ubierze.
Babcia też się teraz pyta, którą bluzkę Nikola, no powiedz tą czy tą.
No, babcia też, pa- no ja zawsze chcę być jakoś, wiesz, ładnie wyglądać, no.
Albo po, po do fryzurze. No ja też, no.
Mimo woli, że...
Ja też loki przygotowałam do wszystko.
Dobra.
No, no mówię, że dzisiaj Nikolka tak ładnie włoski sobie zrobiła, babcia tylko sobie tak podpięła, ale no, bluzeczkę sobie przebrałam ładnie.
Bardzo ładną spinkę masz tak.
No, mam bardzo ładną spinkę.
Każda się przygotowała, każda, każda z tak, powiedzmy.
I jesteśmy obydwie takie pedantki, o! Pedantki.
Kto ma dłuższe włosy?
Ojeju.
Chyba mamy równe.
Wiesz, ja teraz mam loki, ale mamy podobne.
A nie, chyba ty masz dłuższe.
A ja będę gdzieś może dotąd.
No nie, to Nikola ma dłuższe.
Ale o kilka, o, o centymetr, może dwa, nie no.
Nie o długo, nie dużo. No, no, ale trochę tam minimalnie.
No ja.
No ja mam spięte teraz, także. Ale jak mnie oglądają, to wiedzą mniej więcej, nie?
Ale ja sobie na długie. Gdzieś takie masz.
Może trochę dłuższy, dłuższy nawet.
No może tak, no.
Kto więcej czyta?
Nikola.
W sensie ty gazety chyba nawet czytasz, nie?
No gazety, no gazety tak, ale ty więcej książek czytasz, nie?
No.
No, a ty lubisz właśnie Harry Potter, różne te lektury w szkole, do szkoły książki, lekcje.
Lektury w szkole to tak z osobą powiedziała.
No ale, no ale też czytasz, no.
Ale dla siebie ja wolę czytać dla siebie niż dla szkoły.
No.
Więc, więc ja.
Dla siebie masz książki.
Kto częściej wydaje pieniądze na pierdoły?
O, przecież diabelnie proste. Trzy, cztery. Babcia. Rozejrzyjmy się wokoło.
No.
Wszędzie masz świeczuszki, choinki, choinek, tu masz...
<laughs> Ale to nie są pierdoły, bo babci się to podoba, bo babcia...
A to pierdoły są.
No, no do, do,
W sensie ja też mam na parapetach, ale ja mam... Nie kupuję więcej.
no do, no babcia lubi pierdoły.
A jak ty coś widzisz w sklepie, to...
No dobrze, dobrze babcia, okej, dobrze, okej.
To mówisz ładne, no. W sensie ja też...
Reksio, powiedz, kto, kto kupuje pierdoły?
Jak się patrzy.
O, Reksiusiowi też.
A Reksio też ma.
Pięć razy w roku zmienić spanie.
No, no teraz znowu ma i mówi, że jeszcze na gwiazdkę dostał inne i jeszcze teraz ma jeszcze gdzieś tam schowane, masz jakąś kość.
No ma. Dostał na gwiazdkę miseczkę i ma jeszcze takie legowisko w kształcie kości.
Tak. Babcia.
No bo on musi mieć taki, on jest taki kochany, nasza znajda z lasu.
I no.
Bo my żeśmy go znaleźli. Nie wiem, czy widzowie wiedzą o tym, że my żeśmy go znaleźli sześć lat temu w lesie.
Jeśli chcecie... Chyba nie wiem. Byliśmy na grzybach, grzybów nie było, ale piesełka znaleźliśmy.
Ale znaleźliśmy takiego dużego, rudego.
Przy drzewie bidny siedział.
Chodź się pokaż, jaki jesteś duży. Pokaż się tutaj, jaki jesteś piękny teraz, jaką masz piękną obróżkę.
Ale już dużo ma latek, on jest ze mną od małego.
O, i taką mu babcia kupiła ładną. O, on jest...
Co to, Batman czy już inna?
Nie, cały czas ma te
Superman.
A, Superman.
Superman.
Reksio!
Tak.
Reksio.
Reksio! Tak wygląda Reksio.
On jest Superman.
O. Reksio znajda z lasu.
Znajda z lasu, tak.
Ma na słupie wieżę Eiffla, wiedzieliście o tym? Naprawdę, to jest jego znak rozpoznawczy.
No bo my tak mówimy, bo on ma tu taki znak jak wie-, wieża Eiffla.
Później pokażemy z bliska. Dobra, następne pytanie.
Ale już pachnie ta pizza.
Później pokażemy przebitki Reksia.
Kto ma większe... Właśnie zada nam się pizza spali, bo w międzyczasie nagrywamy drugi odcinek.
Cześć.
Kto ma większe poczucie humoru?
Nie wiem.
Ale nie wiem. O, pizza. Myślę, że ty? Ja bym tak, no nie wiem, nie wiem, ja nie wiem. Bo to zależy. No nie wiem.
No zależy jak leży, no bo raz nie, no w sumie to, no niech będzie, Nikola też.
Dobra.
No ja też.
Następne pytanie.
Na przykład teraz mam dobry humor, nie?
Kto? Kto?
No to nie zawsze jest, nie słuchaj, nie zawsze jest tak, że jesteś wesoła, bo różne są humory.
Gadam bzdury.
Nieraz się wstanie lewą nogą.
No, ja ci wstałam o czternastej chyba.
Już dobrze, bo tata mówi następne pytanie.
<laughs> Czy ty codziennie wstajesz o trzynastej?
Tata już trzy razy.
Kto więcej je?
Oj.
Ojej.
To chyba babcia, bo ja dużo łakoci jem, dużo słodyczy.
A zrobimy... I zaraz zobaczycie przebitkę babci szafki.
<laughs>
Już się trochę mniej robi. Babcia, bo babcia, babcia je dużo słodyczy, dużo...
To jest babcia.
O, właśnie zrobiłam dobry serniczek, później możemy pokazać, z bananami.
Ser... Babcia to robi codziennie serniczki.
Na ciasteczkach Oreo zrobiłam tą razem, także na pewno będzie dobry.
Ho, ho, ho. No.
No.
No więc widzicie.
Także będzie serniczek dzisiaj.
Dobra, słuchajcie, było małe cięcie. Nie, nic się nie stało z kamerą, wszystko jest nagrane. E, po prostu pizzy już się zrobiły i <laughs> moje...
I trochę ją było czuć.
Spaliły.
No, trochę teraz już tak się spaliło. <laughs> Dlatego jak skończymy ten odcinek zaraz, to będziemy dokończać pizzę challenge.
Dobra, dwa ostatnie pytania, powiedzmy, bo pytań mam mnóstwo.
Dwa, trzy. No to...
Hmm. O.
A czemu tak mówię?
Kto?
Tylko czasu mało.
<laughs> To jest dobre pytanie. Kto ma większą stopę?
Ja.
Ty masz taką płetwę?
No.
Tak. Nikola już ma trzydzieści sześć, trzydzieści siedem.
Jaki masz rozmiar? Ja mam trzydzieści siedem, trzydzieści osiem. Nie no, trzydzieści siedem.
No w sumie powiem, tak powiem ci szczerze, że Nikola jeszcze moje buty założy.
To samo macie. Hmm.
No.
I łapcie. Także to w sumie to porówno mamy, no.
Ja może o jeden rozmiar.
Bo ja teraz, zależy też, na przykład buty, właśnie, na przykład buty, na przykład teraz se kupiłam Adidasy, to miałam trzydzieści osiem, a jak na przykład letnie trzydzieści siedem, to zależy od rozmiaru.
Ale zależy jakie buty. Czasami się kupi... No, czasami trzydzieści sześć, czasami trzydzieści osiem, ale tak w przedziale trzydzieści sześć, trzydzieści osiem.
No. O, w tych tak.
I już się noga zatrzymuje.
W tych granicach się mieścimy obydwie. Na razie.
Hmm.
Dopóki ona, bo to wiadomo, Nikola rośnie, więc...
Ostatnie pytanie. Kto lepiej śpiewa?
No pewnie, że Nikola.
No ja bym...
Chociaż ja też lubię śpiewać.
No ja bym się zastanowiła.
Nie, no nie, no.
Babcia jak była młoda śpiewała, nie? Gdzieś na obozach czy gdzieś?
No babcia lubiła śpiewać i lubi śpiewać.
Dlatego wiecie, dlaczego ja lubię śpiewać babci.
Bo po babci.
Bo tata tylko... No,
No ale tata też ładnie śpiewa. Trochę tam pamiętasz, jak pośpiewywał sobie.
ładnie
Jak? No co to była za piosenka, co to śpiewał?
podśpiewywała. On codziennie babcia śpiewa, idąc sobie w kuchni, albo sobie gwiżdże.
No to dobrze, to też jest muzykalny.
Albo sobie z tego... No tak, no tak, więc dajmy. Jakie było pytanie?
Też ładnie śpiewa.
Kto? No tutaj były obydwie. Obydwie lubimy.
No dziadek jeszcze umie ładnie śpiewać nasz. Musimy kiedy dziadka wziąć i gitarę.
Ty zawsze z gitarą.
A albo kto, kto lepiej gra na nerwach?
Kto komu?
No, kto komu bardziej gra na nerwach?
No Nikola tacie.
Ba.
Tak. <laughs>
Tata mi chyba.
A nawzajem sobie grają.
No. <laughs>
Jeden drugiemu gra.
To było ostatnie pytanie?
Tak.
Dziadka by trzeba było wziąć kiedy na gitarę, kupić mu struny i dziadka wziąć i niech zaśpiewa i zagra.
No więc niestety ta, tych,
Hmm.
tych pytań jest jeszcze masa, czyli jeśli chcecie drugą, Boże nie mówię drugą, bo chyba piątą część z tak kto, no to piszcie i piszcie z kim. Czy chcecie może kolejną część z babcią, czy może nie wiem, z mamą, kimkolwiek.
Z dziadkiem.
Piszcie w komentarzach.
Chyba że jakiś fajny pomysł, żeby z babcią jakiś challenge śmieszny nagrać.
Na przykład pozycja.
No to nie ja, to już widzowie by musieli twoi decydować. Na karcie społeczność wystawimy zdjęcie z babcią i tam mogą pisać komentarze.
No dobra. Tak jest, mam nadzieję, że takie odcinki wam się spodobały. Nigdy w sumie jeszcze nie...
Babcia pierwszy raz nagrywała taki.
A jak pierwszy raz, ile razy dziś na Majorce żeś się pokazała?
Ale no, ale taki wiesz, o, taki, że to przy stole i tak wiesz, przy kamerze, tak typowo.
Ale ja ile, ja ile razy babci mówię, żeby otworzyła kanał, gdzie gotuję. Ja mówię kuchnia u Ani, nie?
Tak by się nazywało.
Kuchnia
Piszcie, czy chcecie, bo babcia codziennie serniki robi.
Wow. Babcia vlogi będzie nagrywać, bo na wakacje jedziemy razem, babcia też idzie.
Tak, tak. Tak.
Tak jest.
Będziemy nagrywać.
E, więc piszcie, piszcie babci, zachęcicie babci, żeby otworzyła kanał. Oczywiście, jeśli chcecie. Ja się z wami żegnam. Zostawiajcie łapki w górę i subujcie mój kanał. E, pięć tysięcy łapek w górę i kolejny odcinek z babcią, którego jeszcze nie mamy nagranego, ale może się pojawi. Papatki!
I teraz ostatnie, kogo kanał mają subskrybować widzowie?
Papatki. Vlog Nicole T V.
Ale ręce?
A!
Vlog Nicole T V.
<laughs> Pa, pa!
Oj.
Buziaczki.
Aha!
Pa!
A propos tej szafki, co?
Teraz przebitki zrobimy.
A propos tej szafki, co mówiliśmy.
No, mieliśmy teraz zrobić.
To jest babci szafka ze słodyczami.
Teraz się już, już trochę się zmniejszyło, bo więcej słodyczy. No babcia lubi.
No ogólnie tak, tak babci szafka wygląda. Ale to są te pierdoły babci, zobaczcie.
No, ona...
Kwiatki, święty Mikołaje. Tam jakieś, tam, tam.
A trzeba było choinki pozapalać.
To, ale to leży na stole tak ładnie, nie?
Tam. No.
Babcia też ma.
Pokazuję babci tutaj mieszkanie.
Tu o. No. Szybki, szybki ten room tour.
No.
No, dziękujemy.
Pa!
A teraz przebitka, jak jesteśmy łysy.
Dziękujemy za oglądanie.
A kto?
Ja, no babcia wstań, no zmierzymy się.
A.
Aha, jeszcze się mieliście zmierzyć.
No, też mieliśmy.
No babcia jest mała. No stań, tak?
No, Nikola wyższa.
No. Ona już teraz duża dziewczyna jest.
Pa, pa!
Żegnamy, papatki.
Jeszcze Reksie.